Dzień dobry. W imieniu Elżbiety Ratyńskiej, dyrektora Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej imienia Marszałka Józefa Piłsudskiego w Łodzi, witam Państwa bardzo serdecznie na 9. spotkaniu klubu filmowego Klatka po Klatce. W dniu dzisiejszym gościmy pana Michała Maj Wieczorka, który opowie o filmowej inspiracji twórczością Jarosława Iwaszkiewicza oraz wyświetlony zostanie film Lato w Byszewach. Pan Michał jest absolwentem m.in. Wydziału Wokalno-Aktorskiego Akademii Muzycznej w Łodzi, jest aktorem, historykiem polskiego filmu oraz autorem scenariusza filmu Lato w Byszewach. Ponadto grał postać Wiktora Rubena w filmie, więc dwie role, <laughs> że tak powiem. Kolejne spotkanie klubu filmowego odbędzie się 16 czerwca o godzinie 17 i wyświetlony zostanie film Tożsamość w reżyserii Juana Collet-Serry. Więcej informacji na temat klubu filmowego oraz wydarzeń organizowanych w naszej bibliotece znajdą Państwo na stronie internetowej biblioteki oraz na Facebooku, więc zapraszam serdecznie do obserwowania. A na zakończenie dodam, iż dzisiejsze wydarzenie jest realizowane w ramach przedsięwzięcia grantowego Łódzkie Sensorycznie, finansowanego przez Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych z programu Kultura bez Barier. Ja bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam do wysłuchania pana Michała oraz życzę udanego seansu. Dziękuję.
Drodzy Państwo, na wschód od Łodzi, na terenie gminy Nowosolna, znajduje się niewielka wieś o nazwie Byszewy. Obecnie zamieszkuje ją około 250 osób i z pozoru przypomina ona większość mało wyróżniających się wsi województwa łódzkiego. Z pozoru, bowiem to wieś, która odegrała zaskakująco ważną rolę w polskiej historii, literaturze oraz kinematografii. Dlaczego tak się stało, opowiem Państwu za chwilę. Tymczasem chciałbym, żebyśmy się przyjrzeli ogólnej charakterystyce tej zwykłej, niezwykłej wsi, jaką są Byszewy. Byszewy położone są na malowniczym, pagórkowatym terenie wzniesień łódzkich, gdzie różnice w wysokościach są niekiedy tak duże, że krajobraz tego miejsca przypomina Beskid Niski. Najważniejszym i najbardziej charakterystycznym obiektem Byszew jest XIX-wieczny dwór szlacheckiego rodu Plichtów, którego wizerunek został nawet wpisany w logo Parku Krajobrazowego Wzniesień Łódzkich. Dwór w Byszewach został zbudowany w stylu klasycystycznym w 1803 roku przez ówczesnego właściciela Byszew, niejakiego Teodora Plichtę. Dwór ma kształt wydłużonego prostokąta, a jego front z charakterystycznym, klasycystycznym tympanonem który wspierają cztery kolumny, skierowany jest na północ. Po przeciwległej południowej stronie dworu znajduje się natomiast rozległy dworski park z wiekowymi bukami, grabami, sosnami, świerkami oraz bezcennym pomnikiem przyrody, jakim jest ponad 200-letni dąb, który w minionym wieku zaczęto nazywać Jarosław. Takie miano drzewo otrzymało na cześć jednego z najważniejszych polskich pisarzy XX wieku, Jarosława Iwaszkiewicza, który był częstym gościem w dworze w Byszewach i jak wspominał, w listowiu tego starego byszewskiego dębu wielokrotnie kontemplował swoją chmurną młodość. Iwaszkiewicz po raz pierwszy do Byszew przyjechał w czerwcu 1911 roku i wówczas zapewne przez myśl mu nie przeszło, że jego wakacyjny młodzieńczy przyjazd w okolice Łodzi zaowocuje w reperkusje literackie, historyczne oraz filmowe, które odbijają się echem do dzisiejszych czasów. Młody, zaledwie 17-letni pisarz przyjechał do Byszew na zaproszenie swojego szkolnego kolegi Józka Świerczyńskiego, który corocznie wraz z pięcioma młodszymi braćmi oraz matką Heleną Świerczyńską spędzał tutaj wakacje u jej starszego brata Józefa Plichty. Dla Iwaszkiewicza, który urodził się i niemal całe dzieciństwo spędził na Ukrainie, podróż do Byszew, jak wspominał po latach, wydawała mu się niemalże egzotyczną wyprawą. Była to bowiem jego pierwsza podróż do położonej o setki kilometrów od Kijowa, w którym mieszkał, Polski. Kraju, który oczywiście wówczas formalnie nie istniał na mapach świata. Byszewy znajdowały się na terenie zaboru rosyjskiego, ale de facto był to region niezmiennie i żywo tętniący polskością, na co dowodem są słowa Iwaszkiewicza, który w książce moich wspomnień pisał: Powietrze, którym zacząłem oddychać, woda, w której się kąpałem, chleb, który jadłem, były polskie. Cała zewnętrzność skoszewsko-byszewska była dla mnie rewelacją tych pokładów polskości, które drzemały we mnie czy leżały odłogiem, i dlatego właśnie te lata przypadające na najwyższy okres młodzieńczej fermentacji pozostawiły we mnie tak głębokie ślady. Sprawiły, że dolina ciągnąca się od Skoszew do Byszew jest moim ulubionym zakątkiem i czymś rodzinnym, z czym czuję się związany, jak gdybym tam właśnie po raz drugi narodził się na świat. Pobyt w Byszewach był dla Iwaszkiewicza więc swego rodzaju czasem duchowego renesansu i olśnienia polskością. Czymś, co budziło w nim nową energię, i młodzieńcze siły. Z czasem okazało się, że Byszewy stały się dla Iwaszkiewicza na zawsze magicznym miejscem mocy, do którego wracał, kiedy chciał się wewnętrznie wzmocnić. Iwaszkiewicz w książce moich wspomnień nawet zastanawiał się, rozmyślał nad tym, jaka jest geneza silnego wrażenia, jakie wywarły na niego Byszewy, kiedy był młodym chłopakiem. Myślałem przez pewien czas, że jestem podobny do babuni z ładnej historii Kabajeta i Flersa, która uważała Ludwika Filipa za najlepszego króla francuskiego, ponieważ za jego panowania miała 16 lat. Myślałem, że Byszewy wydają mi się tak piękną wsią, dlatego że miałem 17 lat, gdy po raz pierwszy je ujrzałem. Dopiero kiedy zawiozłem tam dorastającą córkę i potwierdziła mi ona wszystkie moje zachwyty, pojąłem, że w uroku tej okolicy jest jakieś piękno obiektywne, a nie tylko entuzjastyczna treść mojej młodości. Na pozytywny odbiór krajobrazów wzniesień łódzkich, na których położone są Byszewy, wpłynęło zapewne nie tylko uroda tego miejsca, ale przede wszystkim bracia Świerczyńscy oraz rodzina Plichtów, która, jak wspominał Iwaszkiewicz, nauczyła go zdrowego spojrzenia na świat i rozróżniania rzeczy wartościowych od nieistotnych. W tej mierze najbardziej zasłużył się ówczesny właściciel majątku w Byszewach, Józef Plichta, którego Iwaszkiewicz wspominał takimi słowami. Był to człowiek niezwykły, poważny, mądry jakimś prostym, praktycznym chłopskim rozumem, z olbrzymim doświadczeniem życiowym i znajomością człowieka, a przy tym umiejący znakomicie opowiadać o wszystkim, co widział i słyszał. Józef Plichta, proszę Państwa, pełnił funkcję sędziego gminnego w pobliskich Lipinach i po latach pracy w sądownictwie zapewne w każdym niuansie życia potrafił dostrzec i rozróżnić dobro od zła, czego uczył braci Świerczyńskich, czyli swoich siostrzeńców, Iwaszkiewicza, a później swoich pięcioro dzieci. Iwaszkiewicz powracał do Byszew wielokrotnie, bywał tam każdego lata aż do roku 1914, kiedy to właśnie w dworze w Byszewach po raz pierwszy dotarła do niego wieść o wybuchu Wielkiej Wojny. W roku 1914 przyjechałem już pod koniec lipca do Byszew, nie przeczuwając, że odwiedziny moje będą ostatnimi przed burzliwym dla tych okolic czasem. W tym zupełnie idylicznym ustroniu poczułem pierwszy dreszcz trwogi, jaki przeszedł przez Europę w to upalne lato.
Jeden z chłopców pojechał do Łodzi i stamtąd przywiózł alarmującą wiadomość o austriackim ultimatum do Serbii. Przyspieszyłem swój wyjazd z Byszew, ale mimo to powoli i spokojnie jechałem z Antunin do Brzezin, a stamtąd do Koluszek. Pola stały ciche pod ciepłym niebem lipcowego poranka, gdyśmy mijali Lipiny i dojeżdżali do Brzezin. Sylwetka miasteczka z daleka prezentowała się okazale z jego bardzo polskimi sylwetkami kościołów. Spokojnie przemierzaliśmy te okolice, a przecież był to teren jednej z najkrwawszych bitew w kampanii 1914 roku, bitwy pod Łodzią i Brzezinami. Byszewy także ogromnie ucierpiały w czasie tej bitwy i z dworu zniknęły nie tylko portrety pocięte nahajami przez młodych Świerczyńskich, ale także wszystkie stare meble plichtów, jakie się jeszcze pod zakątkach dworu przechowały. W ogrodowych jabłoniach, jak i nad ławką, na której czytywałem Schillera, utkwiły niewypały i sterczały tam przez wiele lat, a na dróżce prowadzącej do kamionki, gdzie wyryliśmy swoje inicjały, sterczały mogiły żołnierskiej. Iwaszkiewicz do Byszew po I wojnie światowej powrócił dopiero w 1929 roku, czyli 15 lat po pamiętnym lipcu, w którym rozpoczęła się pierwsza wojna światowa. Pisarz był już wówczas dojrzałym 37-letnim mężczyzną, mężem i ojcem dwóch córek. Wizyta w Byszewach okazała się dla niego bolesną konfrontacją ze światem minionej młodości. Tutaj dobitnie uświadomił sobie, że do świata, jaki pamięta, jak i do świeżości młodzieńczych odczuć, jakich doświadczał w tym miejscu, nie ma już powrotu. Przyjazd do Byszew okazał się jednak dla niego bardzo płodny artystycznie, bowiem Iwaszkiewicz, zainspirowany odmiennymi odczuciami, jakie wywoływało w nim to miejsce przed wojną i wiele lat po niej, napisał jedno ze swoich najwybitniejszych dzieł, czyli opowiadanie Panny z Wilka. Najogólniej mówiąc, opisał w nim byszewski świat minionej młodości, swojej minionej młodości, a właściwie była to impresja jego odczuć, emocji oraz przeczuć, jakie wywoływało w nim to miejsce. W opowiadaniu Panny z Wilka Iwaszkiewicz odmalował niezwykły nastrój byszewskiej okolicy oraz z wielką finezją i w sposób niedosłowny sportretował związane z tym miejscem osoby. Bowiem w opowiadaniu z Panny z Wilka pojawia się wiele postaci bezpośrednio związanych z dworem w Byszewach i chociaż w opowiadaniu nie pada bezpośrednio nazwa Byszewy czy Skoszewy, ale Iwaszkiewicz wielokrotnie przyznawał, że za Wilkiem kryje się byszewsko-skoszewska kraina.
I również postacie pojawiające się w tym opowiadaniu zainspirowane są autentycznymi osobami związanymi z Byszewami. Znamienne jest chociażby to, że panien z Wilka w opowiadaniu jest sześć, podobnie jak sześciu braci Świerczyńskich, z którymi Iwaszkiewicz przyjaźnił się w młodości. W fabule opowiadania, która rozgrywa się pod koniec lat 20., jedna z panien, Fela, już nie żyje, podobnie jak jeden z braci Świerczyńskich, Tomasz, który również zmarł w bardzo młodym wieku. Takich analogii do życiorysu braci Świerczyńskich jest w opowiadaniu więcej. Podejrzewa się więc, że Iwaszkiewicz być może w opowiadaniu po prostu sportretował sześciu braci Świerczyńskich, z którymi przyjaźnił się w młodości. W Pannach z Wilka pojawia się również przybrane wujostwo głównego bohatera, za którym kryją się najprawdopodobniej autentyczne postacie Józefa Plichty i jego siostry. Opowiadanie Panny z Wilka ukazało się po raz pierwszy w 1932 roku, rok po śmierci Józefa Plichty. Iwaszkiewicz był obecny na łożu śmierci swojego przybranego wuja, bowiem ten w ostatnich dniach życia wezwał Iwaszkiewicza do siebie i poprosił go, aby w razie potrzeby zaopiekował się jego piątką niedorosłych dzieci. Po II wojnie światowej Iwaszkiewicz wielokrotnie wracał z sentymentem do Byszew, chociaż wówczas już dwór w Byszewach nie należał do rodziny Plichtów. Stał się siedzibą PGR-u, a po wielu z tych, którzy byli towarzyszami jego młodzieńczych lat w Byszewach, nie było śladu i to dosłownie, bowiem na przykład o losach jego szkolnego kolegi Józka Świerczyńskiego i jego brata Wincentego Świerczyńskiego nie było wiadomo dosłownie nic aż do lat 90. minionego wieku, kiedy to ujawniono nazwiska ofiar zbrodni stalinowskich. Iwaszkiewicz, który zmarł w roku 80, 10 lat wcześniej, nigdy więc nie dowiedział się, że towarzysze jego młodzieńczych pobytów w Byszewach zostali w 40 roku zgładzeni w obozie w Charkowie. Ostatni przyjazd Iwaszkiewicza do Byszew miał miejsce pod koniec lat 70., kiedy to robiono rekonesans, czy dwór w Byszewach nie nadaje się do ekranizacji opowiadania Panny z Wilka. Wówczas jednak dwór był w katastrofalnym stanie i Andrzej Wajda, który podjął się ekranizacji opowiadania Panny z Wilka, postanowił, że zdjęcia trzeba zrealizować w innym miejscu. Wybór padł na willę w Raduchówce koło Otwocka i tam po raz pierwszy Panny Wilka zostały zekranizowane.
Dwór w Byszewach, który po pożarze w 2009 roku został odrestaurowany, stał się jednak miejscem ekranizacji opowiadania Panny z Wilka, a stało się to za sprawą inicjatywy Centrum Kultury i Ekologii w Plichtowie, jaką był film Lato w Byszewach, powstały na kanwie opowiadania Panny z Wilka oraz fragmentów dzienników oraz wierszy Iwaszkiewicza. Tym samym byszewska atmosfera oraz krajobraz wzniesień łódzkich, tak bliski sercu Iwaszkiewicza, ostatecznie został zarejestrowany na obrazie filmowym. Film został zatytułowany Lato w Byszewach, a nie Panny z Wilka, ponieważ chcieliśmy promować właśnie to, że podłódzkie Byszewy były właśnie inspiracją dla Iwaszkiewicza do napisania tego jego najważniejszego opowiadania. Tutaj już tak ogólnie opowiem o takich szczegółach związanych z ekranizacją filmu. Tutaj mamy zdjęcie, proszę Państwa, z medalami, jakie otrzymał Józef Świerczyński, czyli szkolny kolega Iwaszkiewicza, i ta postać Józefa Świerczyńskiego tutaj bezpośrednio w filmie się pojawia, chociaż w samym opowiadaniu Józef Świerczyński się de facto nie pojawia. Ale tutaj postanowiliśmy tak go upamiętnić. I to są właśnie medale, które on zdobył, otrzymał. Medale wypożyczone z Muzeum Tradycji Niepodległościowych w Łodzi, bowiem Józef Świerczyński był wojskowym, no i właśnie przez to też właśnie zginął w tym Charkowie, bo został przez te wojska radzieckie aresztowany. Tutaj mamy jedno z kadr z filmu, kadr zabitego żołnierza. Film był kręcony między 21 lipca a 8 sierpnia 2020 roku, czyli na początku, można powiedzieć, pandemii, i był realizowany nie tylko w Byszewach, ale również w Grotnikach, w Jedliczach, w Łodzi, w Nakielnicy, w Plichtowie, Skoszewach oraz na Rudzie Pabianickiej. Reżyserem filmu jest Karolina Lutczyn-Friedek. Lutczyn to nazwisko powinno się Państwu kojarzyć ze słynnym rysownikiem i Karolina jest właśnie jego córką. Tutaj mamy takie zdjęcie z planu. Tutaj jest wnętrze willi przy ulicy Okulickiego. To jest taka ulica między Łodzią a Zgierzem, ale jeszcze na terenie Łodzi. Autorem zdjęć do filmu była Wiktoria Marinow, reżyserka i operatorka pochodzenia polsko-bułgarskiego. Tutaj właśnie taka tajemnica filmowa, jak była nagrywana scena w bryczce, to tutaj Wiktoria w tej bryczce na dole siedziała i z dołu nas filmowała, a bryczka jechała. Taki właśnie trik. <laughs> Tutaj też taka śmieszna scena, gdzie dziewczyny puszczały wianki do stawu i koleżanka, żeby nie wpadła Karolina grająca Tunię do stawu, trzymała ją za nogi. No i tutaj też efekty właśnie robienie mgły nad stawem dymiarką. Tutaj rana postrzałowa. No tutaj też ta willa przy Okulickiego w Łodzi. Tu wnętrze tej willi. Tutaj w plenerze. No, konno musiałem się nauczyć jeździć, nie jeździłem wcześniej <laughs> na potrzeby filmu. I proszę Państwa, lato w Byszewach, powiedziałem właśnie, że Byszewy odbijają się echem takim, ten pobyt Iwaszkiewicza w Byszewach odbija się filmowym echem do dnia dzisiejszego. I oprócz filmu Lato w Byszewach, to również w tym roku będzie miał premierę film Pożegnanie z Byszewami, który opowiada nie tylko o związkach Iwaszkiewicza z Byszewami, ale przede wszystkim o historii szlacheckiego rodu Plichtów, który był właścicielem dworu w Byszewach i teraz na nowo stał się, bo dwór 2 lata temu został odzyskany przez spadkobierców rodziny Plichtów. A film ten, proszę Państwa, będzie miał swoją premierę 24 czerwca, to jest sobota, o godzinie 16 właśnie w dworze w Byszewach. Jeżeli ktoś z Państwa miałby czas i ochotę, to zapraszam do dworu w Byszewach 24 czerwca na godzinę 16. Wówczas odbędzie się właśnie uroczysta premiera filmu Pożegnanie z Byszewami, no premiera, która właśnie się odbędzie w dworze. Tak więc zachęcam, aby przyjechać na to wydarzenie. No dobrze, to powiedzmy to na tyle i teraz obejrzymy sobie film i ewentualnie potem przedyskutujemy jeszcze, jakie wrażenia wywarł na Państwa. Dziękuję bardzo.